Cześć, dzisiaj witamy Was w Małych Podróżach Polaków. Dzisiaj będziemy Niedzicę zwiedzać. No, bilet ponad 20 zł. Zwiedza się w grupach, tak z opisu. Przewodnik bezpłatny. Zobaczymy, będziemy wchodzić. Zobaczycie to z nami. Uroczo tu. Jesteśmy na dziedzińcu, zamek Dunajec. Tak się powinno dokładnie mówić na zamek w Niedzicy, ze względu na to, że to jest stary zamek węgierski. Był on na początku zamkiem granicznym Węgrów z Polską. Naprzeciwko brzegu, niedaleko tutaj w Czorsztynie, jest zamek polski. Idziemy w górę.
Jedna z legend, tutaj ciekawszych, opowiada o Inkach, gdzie tu koło zamku mieli przebywać. Ukrywali swój skarb wielki, połowę skarbu wielkiego. A dowodem na to miało być znalezione kipu w pracach archeologicznych. Pieniądze te Inkowie chcieli przeznaczyć na powstanie przeciwko Hiszpanom. Ale na razie to tylko legenda. Jesteśmy teraz na Baszcie Północnej. Mamy stąd przepiękny widok na zaporę czorsztyńską. Pod tą zaporą parę wsi zatopili, aby ten wielki zbiornik mógł powstać. Dużo przesiedleń, dużo wiosek zalanych. No, ale przepięknie to teraz wygląda. Jesteśmy w kazamatach, w piwnicach. Nieodwieczne zamków, czyli tak jak zwykle podkreślamy, do torturowania. Przejdziemy sobie tutaj. Oświetlenie takie jakie jest. Jest możliwość zerknięcia. O, widzę, że pieniążków nawrzucane. Podejdziemy sobie trochę niżej. O, pozasypywane to wszystko. Idziemy dalej. Jesteśmy teraz w kaplicy. Bardzo ładnie to wygląda. Jesteśmy w górę. Przechodzimy sobie dalej. Jak zwykle udało nam się troszeczkę bez ludzi. O, sale wystawowe. Nawet z nocnikiem. Proszę. Super. Przejdziemy się jeszcze tam szybko.
Izba Straży. Surowo. Z wejściem do góry, ale tam nie możemy się udać. No fajnie to wygląda. Zwiedzamy dalej. Przepiękny taras. Widok wspaniały.
Piękny widok na cały Czorsztyn.
Piękny. No to cały zalew.
Jak ładnie flaga powiewa, popatrz.
Może tak jeszcze się uda.
Może złapię. O, jak ładnie tak.
Jesteśmy teraz w Izbach Czeladnych. Oczywiście mapka, jak to na wszystkich zamkach. Stan zamku 1920, 1930, 1950. Dopiero po wojnie zaczęli go restaurować od 1948. Żeby przyjechać. Polecam wam przyjechać, zobaczyć, jak wygląda. Widzimy teraz komnatę ostatnich właścicieli. Oni rezydowali tutaj do 1930 roku. Dobra. Idziemy na taras widokowy. Kończymy tarasem widokowym Zamku Średniego. Zamek z zewnątrz wygląda na duży. W środku jest jednak mniejszy. Mało do zwiedzania. No oczywiście największa atrakcja to jest tutaj właśnie ten taras widokowy, z którego się rozciera cały widok na Niedzicę, na Tamę oraz na zamek Czorsztyn po drugiej stronie. No i w następnym odcinku pokażemy wam właśnie Czorsztyn. Zapraszamy na nasz kanał. Dajcie suba.